Gorąco Państwa zapraszam 27 lipca na Skoczowski Rynek, na dziesięciolecie, na obchody dziesięciolecia portalu OX, na którym mamy niezmierną przyjemność i zaszczyt w imieniu Zespołu Placówek Szkolno-Wychowawczo-Rewalidacyjnych wystąpić dla Państwa z zespołem Respect, który przedstawi dla Państwa przedstawienie muzyczno-ruchowe pod nazwą Obronić marzenia, przygotowane przez panią Izabelę Tymich. Spektakl opowiada o tym, że należy bronić marzenia, należy o nie walczyć. Ja myślę, że temat jest ponadczasowy i wszyscy będziemy walczyć o te marzenia po to, żeby je spełniać, czego życzymy również całemu portalowi, który taki piękny jubileusz obchodzi. Gorąco jeszcze raz Państwa zapraszam i życzę wspaniałych wrażeń.